Cześć, z tej strony Kamil z kanału Technologic. Dzisiaj na tapetę bierzemy nowego iPada i MacBooka Air. Lecimy! Plany Apple zostały niefortunnie zmienione przez obecną sytuację, która dzieje się na całym świecie. Wszyscy wiemy oczywiście, o co chodzi. Apple po cichu wypuściło nowe produkty, między innymi nowego iPada Pro i nowego MacBooka Air. Niektóre źródła donoszą, że w tym momencie Apple nie zaprezentowało jeszcze wszystkich swoich produktów, które chcieli wypuścić na konferencji, która się nie odbyła. Wyszły tylko te dwa sprzęty. Zobaczymy, czy na dniach pokażą nam coś jeszcze. iPad Pro. Apple mówi, twój następny komputer już nigdy nie będzie komputerem. Wyświetlacz Liquid Retina Display, który znajduje się w tym momencie w nowym iPadzie, to najlepszy wyświetlacz na rynku w urządzeniach mobilnych. Czy to prawda? Zobaczymy za niedługo. Apple chwali się, że znów ma najszybszy procesor, jaki jest montowany w urządzeniach mobilnych. Zapewne tak jest. Z następnych nowości, i tu myślę już trochę ciekawszych i przy tym możemy skupić się troszeczkę więcej, jest kamera z lidarem. Mamy zupełnie podobny aparat jak w nowych iPhone'ach, ten z trzema aparatami, ale jeden z tych aparatów został zastąpiony lidarem, czyli urządzeniem, które potrafi zeskanować to, co fotografujemy. Między innymi ma pomóc to w technologii VR. LIDAR, z tego co wiem, do tej pory był stosowany głównie w architekturze, aby skanować pomieszczenia albo po prostu skanować różnego rodzaju budynki. Jest to swego rodzaju radar, który działa na bazie laseru i potrafi idealnie, bardzo dokładnie zeskanować całe pomieszczenie albo nawet budynki z zewnątrz. Gigant z Cupertino chwali się, że procesor A12 Bionic jest szybszy niż wiele dostępnych komputerów na rynku. Jestem w stanie w to uwierzyć, ponieważ używałem poprzedniego iPada Pro. Jego szybkość była naprawdę niesamowita. Responsywność, możliwość multitaskingu, działania na wielu aplikacjach. Nie było szans na jakiekolwiek przycinki i zwolnienia w użytkowaniu. Przypuszczam, że tutaj będzie jeszcze lepiej. Ale nie jest to jedyny powód, dlaczego Apple mówi, że w tym momencie iPad może być Twoim jedynym komputerem. Zobaczcie na to. Wymyślili pływającą konstrukcję, dzięki której mamy możliwość używania iPada jak zwykłego laptopa. Dodatkowo klawiatura Magic Keyboard jest wyposażona w trackpad. Gładzik będzie obsługiwał gesty. Będziesz mógł wykorzystywać go zupełnie tak jak MacBooka, czyli przesuwając w górę zrobić multitasking, przesuwając w prawo albo w lewo trzema palcami przełączać się pomiędzy programami.
Magic Keyboard będzie posiadało także port USB-C. Nowy iPad Pro zyskuje możliwość podłączania akcesoriów, czyli pamięci zewnętrznych, monitorów. Apple w tym momencie wydaje mi się, że zrobił naprawdę solidnego konkurenta Surface'ów Pro. Do iPada dorzuć jeszcze Apple Pencil, a z pewnością jako grafik będziesz mógł wykorzystać w pełni potencjał tego urządzenia, czy obrabiając zdjęcia, czy tworząc jakiekolwiek grafiki. Zobaczymy, jak będzie wyglądało to w praktyce. To wszystko brzmi fajnie, ale zostaje jeszcze jedna sprawa. Cena. W konfiguratorze wybrałem 12,9 cala, kolor gwieździsta szarość, pamięć. Wydaje mi się, że gdybym miał kupić takie urządzenie, wybrałbym 256 GB. I teraz Wi-Fi, czy również z obsługą sieci. Wybrałem ten z obsługą sieci i iPad w tym momencie kosztuje 6200 zł. Do tej ceny musimy doliczyć klawiaturę za 1600 zł i rysik 619 zł, więc zobaczcie sami, czy iPad jest tego warty. Następnym urządzeniem, które Apple wypuściło w tym momencie do sprzedaży, jest MacBook Air. Nowości, które pojawiły się w MacBooku Air, to m.in. czterordzeniowy procesor, możliwość konfiguracji do 2 TB pamięci i nożycowa klawiatura. Oczywiście to nie wszystko, co oferuje nam ten notebook, ponieważ ma rewelacyjny wyświetlacz, Touch ID i wiele innych technologii, które Apple do tej pory stosowało w swoich komputerach. Przede wszystkim macOS. Jeżeli ktoś przesiada się na ten system, nie słyszałem, żeby chciał wracać na Windowsa, ale to już oczywiście kwestia sporna. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie, który system wybieracie, macOS czy Windowsa. Jestem bardzo ciekawy. Jak widzicie, ja już się przesiadłem na Maca i chyba do Windowsa nie wrócę. Sprzęt do ceny odnosi się troszeczkę lepiej niż w przypadku iPada. Zobaczcie. Intel Core i5 z taktowaniem 1,1 GHz z turboboostem do 3,5 GHz. Jeżeli chodzi o RAM, dorzucę 16 GB, choć nie uważam, że jest to potrzebne w tak małym komputerku. Nawet jeżeli skonfigurujemy 1 TB pamięci SSD, zobaczcie, w tym momencie mamy cenę 8,5 tysiąca. Oczywiście, jeżeli chodzi o komputer, uważam, że jest to bardzo dużo, ale w porównaniu do iPada, sami przemyślcie. Dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie o cenach nowych sprzętów, a także co Wam się podoba i co Wam się nie podoba w nowym iPadzie i w nowym MacBooku Air. Dziękuję bardzo za obejrzenie mojego filmu. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, wciśnij przycisk subskrybuj, daj łapkę w górę, wejdź na mój Instagram. Dzięki bardzo, trzymaj się, cześć!